Witaj w medytacji poświęconej potężnym liczbom trzy, sześć i dziewięć, które według wielkich myślicieli, jak Nikola Tesla, kryją w sobie klucz do wszechświata. Dzisiejsza medytacja pozwoli Ci połączyć się z ich wibracjami i odkryć ukrytą harmonię wokół Ciebie. Rozpocznij medytację od głębokiego oddechu. Weź głęboki oddech i wydychając powietrze, uspokajasz swój umysł, znajdujesz komfortową pozycję, siedząc lub leżąc, zamykasz oczy i koncentrujesz się na oddechu. Poczuj, jak powietrze delikatnie wpływa do Twoich płuc, przynosząc spokój i odprężenie. Z każdym wydechem pozwól, by Twoje ciało rozluźniało się coraz bardziej. I teraz koncentrujesz się na liczbie trzy. Wyobrażasz sobie tą liczbę, twórczość i energia początku. Trzy. Jest to liczba twórczości, początku i równowagi. Wizualizuj teraz sobie, jak z tej liczby wypływa czysta, twórcza energia. Widzisz świetlisty trójkąt, który łączy wszystkie aspekty Twojego życia. Ciało, umysł i ducha. Wyobrażaj sobie, jak Twój umysł otwiera się na nowe pomysły, inspiracje i możliwości. A teraz powtarzaj za mną w myślach. Jestem twórcą swojego życia. Jestem twórcą swojego życia.
Wszystko, co zaczynam, wypełnia mnie harmonią i radością. Wszystko, co zaczynam, wypełnia mnie harmonią i radością. Pozwól tej energii otworzyć nowe drzwi w Twoim życiu, jednocześnie pozostając w równowadze z samym sobą. A teraz koncentrujesz swoją uwagę na liczbie sześć. Miłość i harmonia. Sześć. Sześć. Liczba ta reprezentuje miłość, harmonię i głębokie połączenia z innymi ludźmi, a także z nieskończoną przyrodą wszechświata. Poczuj, jak ciepło tej liczby otacza Twoje serce, wypełniając je wdzięcznością i spokojem. Wyobraź sobie siebie otoczonego miłością, zarówno tą, którą dajesz, jak i tą, którą otrzymujesz. Poczuj, jak energia liczby sześć przynosi spokój do Twoich relacji, czyniąc je głębszymi i bardziej autentycznymi. A teraz powtarzaj za mną w myślach. Jestem w harmonii z sobą i światem. Jestem w harmonii z sobą i światem. Miłość i wdzięczność wypełniają moje serce. Miłość i wdzięczność wypełniają moje serce.
I nabierasz z powrotem głęboki wdech i pozwól sobie poczuć ten stan harmonii, który otacza każdą twoją relację i związek. A następnie wypuszczasz powietrze i przekazujesz pozytywną energię życia osobie, o której myślisz z miłością. I teraz na koniec skoncentruj się na liczbie dziewięć. Liczba dziewięć reprezentuje duchowe spełnienie, jedność i mądrość. Poczuj, jak energia liczby dziewięć otacza twoje ciało, wypełniając je spokojem, a także poczuciem jedności z całym wszechświatem. Wyobrażasz sobie, jak liczba dziewięć tworzy wokół ciebie krąg ochronny, a ty jesteś częścią czegoś większego, nieskończonej energii wszechświata, który wciąż się rozwija i zmienia. Wyobrażaj sobie, jak czujesz to głębokie połączenie z naturą, kosmosem i każdą istotą na Ziemi. A teraz powtarzaj za mną w myślach. Ja jestem jednością z wszechświatem. Ja jestem jednością z wszechświatem.
Wszystko, co istnieje, jest ze mną połączone. Wszystko, co istnieje, jest ze mną połączone. Pozostań teraz w tej chwili, czując pełnię swojego istnienia w połączeniu z nieskończoną energią liczby dziewięć. Poczuj pełnię swojego istnienia w połączeniu z nieskończoną energią liczby dziewięć. I teraz powoli wracasz do swojego ciała. Zaczynasz świadomie oddychać głęboko i delikatnie poruszasz palcami dłoni i stóp. Możesz się delikatnie przeciągnąć, jeśli chcesz. I kiedy będziesz gotowy, otwórz oczy i wróć do teraźniejszości, wypełniony energią liczb trzy, sześć i dziewięć. Na koniec dziękuję Ci za wspólną medytację. Niech wibracje tych liczb prowadzą Cię każdego dnia do odkrywania harmonii i twórczości w Twoim życiu. Pozdrawiam Ciebie serdecznie i życzę Tobie spełnienia się w dzisiejszej rzeczywistości. Bogusław Zew Ducha.